Jesteśmy w jednej z najbardziej znanych warszawskich restauracji na Starym Mieście. Dziś, proszę Państwa, wielka uczta. Do województwa mazowieckiego przyjechało województwo lubelskie. A o tej promocji tych tradycyjnych dań opowie mój gość, pan Artur Jarczyński, czyli właściciel sieci warszawskich restauracji. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
No to ja od razu muszę zapytać chyba o to ulubione danie, jeżeli chodzi o Lubelszczyznę, i proszę też zdradzić pana korzenie.
Ulubione danie to absolutnie cebularz, a moje korzenie, moja mama pochodzi z Lublina i stąd ten czas spędzany u kochanej babuni, dziadziusia w Lublinie, najlepszy czas mojego dzieciństwa, powraca przy smaku tych potraw i stąd pomysł i wielka radość z tego, że możemy gościć kuchnię lubelską w najlepszym wydaniu, przygotowaną przez panie z kół gospodyń wiejskich województwa lubelskiego pod patronatem pana marszałka województwa lubelskiego. Wielka radość i chciałbym się tą radością dzielić z państwa. Serdecznie zapraszamy.
No właśnie, proszę powiedzieć, jak ta promocja będzie wyglądała?
No, panie przez najbliższe dni będą naszymi gośćmi w Warszawie, ale będą przygotowywały potrawy. Będziemy tymi potrawami częstować naszych gości. Będzie można ich spróbować tutaj w Bazyliszku. Są codziennie świeżo przygotowywane z produktów przywiezionych przez panie z Lublina.
A jeżeli by tak porównać kuchnię mazowiecką i kuchnię lubelską, są jakieś e, takie wspólne rzeczy?
Ja wychowałem się na kuchni lubelskiej i trudno mi oceniać kuchnię mazowiecką, którą poznałem już w późniejszych latach. To jest kuchnia tego mojego błogiego, wspaniałego, radosnego dzieciństwa. I te smaki według mnie takie są. One są po prostu wypełnione miłością, radością, ciepłem domowego ogniska.
Jak widzę, proszę Państwa, uśmiechy na twarzach pań z koła gospodyń wiejskich, to proszę mi wierzyć, naprawdę te dania tradycyjne kuchni lubelskiej są naprawdę pyszne, także zapraszamy na warszawską Starówkę, będzie się działo.